Wiedźmin 3. Dziki Gon. Bestiariusz. Łup, łup. Skalne trolle wydają się powolne, głupie, ospałe. Łatwo je zlekceważyć. Jeszcze łatwiej zaś rozwścieczyć. Wtedy najlepiej wziąć nogi za pas, bo rozjuszony troll jest niezwykle groźnym przeciwnikiem. Nie inaczej było w przypadku owianego złą sławą Łup Łupa. Każdy jego cios był jak uderzenie taranem. W starciu z nim należy więc albo stosować uniki, albo korzystać ze znaku Quen. Twarda skóra czyni tego trola wytrzymałym na razy, zwłaszcza te zadane od tyłu, bowiem pancerz na plecach ma najgrubszy. Szansę na zwycięstwo należy zaś upatrywać w tym, że podobnie jak inne trolle jest dość powolny, a przez to szczególnie podatny na działanie znaku Yrden.